Siema, witajcie. Słuchajcie, jako że ten kanał zawsze był kanałem edukacyjnym, ja w tym roku troszeczkę spóźniłem się z tym materiałem, bo jest, jak to nagrywam, 20 maja, w tym roku wyjątkowo do końca maja można rozliczać PIT. Pokażę Wam, jak rozliczyć podatek od kryptowalut, jak ja to zrobiłem w tym roku i jak to zrobić dobrze, żeby nie mieć problemów, więc kto jeszcze nie zrobił, będzie miał czas. To zapraszam do komputera, jeżeli ktoś jest jeszcze tym zainteresowany.
Witajcie, część druga materiału. Pokażę Wam teraz w miarę szybko, w jaki sposób możecie jeszcze zdążyć rozliczyć Wasze podatki od krypto za rok 2019, bo mamy rok 2020. Można to jeszcze zrobić przez, no tam chyba 10 dni wychodzi, więc jeżeli ktoś nie zrobił, bo nie wiedział, no to można sobie zastosować tą metodę. Ona jest przeze mnie sprawdzona, natomiast musicie wiedzieć, że ja nie jestem żadnym doradcą podatkowym, żeby się mnie nikt nie doczepił, to muszę Wam to powiedzieć. Wchodzicie sobie na stronę podatki.gov.pl, w skrócie klikacie sobie zobacz Twój e-PIT, następnie będzie trzeba się zalogować, Twój e-PIT, zaloguj się, klikacie tutaj i najlepiej to zrobić albo za pomocą Twoich danych podatkowych, albo profilem zaufanym. Jeżeli macie taki profil, a każdy powinien mieć, mając na przykład konto w banku, to trzeba zrobić to tą metodą. Po przejściu, po tej weryfikacji, jest bardzo prosta, przechodzicie sobie do wypełnienia swojego PIT-u. Mianowicie będzie tam trzeba wybrać pit 38. On będzie wyglądał tak, tu jest gotowy PDF już, natomiast Wy tam będziecie mieć formularz. W PIT 38 będziecie musieć znaleźć takie miejsce jak kolumna E, czy tam pole E, tutaj ono jest zaznaczone, artykuł 30b ustęp 1a ustawy. I teraz odpłatne zbycie walut wirtualnych. W kolumnie B tego pola E, przychód, sumujecie sobie z giełdy, ja Wam zaraz wyjaśnię to jeszcze inaczej, sumujecie z giełdy wszystkie sprzedaże swoich kryptowalut, tak? Czyli wszystkie wymienione kryptowaluty na złotówki. I to tutaj w sumie wpisujecie. W kolumnie C wpisujecie wszystkie koszty kupna kryptowaluty za złotówki na giełdzie. Czyli kupujecie za złotówki bitcoina, ethereum, cokolwiek innego, to tutaj sumę z tego wszystkiego wpisujecie, tak? Tu wpisujecie sumę sprzedaży, sumę zakupu kryptowalut. W kolumnie D można wpisać koszty uzyskania przychodów poniesione w latach ubiegłych i niepotrącone, czyli jeżeli przed rokiem 2019 kupowaliście, sprzedawaliście kryptowaluty, to można tutaj to ująć, tak? Też robicie z tego sumę sobie, czyli musicie sobie dodać wszystkie sprzedaże, Taki jak pole E. Musicie obliczyć dochód, czyli po prostu czy wyszliście na plus, czy na minus z lat poprzednich i to tutaj w sumie ująć, jeżeli chcecie. Z tego co wiem, jest to pole dodatkowe. Pole E, czy kolumna E i kolumna F zostanie samoczynnie wypełniona dla Was. I to jest tyle. Albo Wam wyjdzie podatek do zapłacenia, albo wykażecie stratę, bo te koszty uzyskania przychodu były wyższe niż Wasz przychód. Mam nadzieję, że to zrozumiałe. Jeżeli nie, no to sobie zastopujcie, wróćcie i jeszcze raz to sobie trzeba zrobić. I teraz skąd ja wziąłem te dane? Ja kupuję wszystkie kryptowaluty na stronie bitbaygiełda.com. Polecam założyć sobie konto, najlepsza polska giełda zweryfikowana kryptowalutowa. Przechodzicie sobie w zakładkę historia. Ja Wam oczywiście swoich nie pokażę, bo nie musicie tego wiedzieć. Jeżeli wejdziecie w historię, to musicie sobie przejść w transakcje, tak? W transakcjach sobie klikacie czas i czas niestandardowy, tak? Czas niestandardowy to jest raz, już tu pokazuję, czas niestandardowy i zaznaczacie sobie od 1 stycznia do ostatniego dnia grudnia 2019 roku, bo za ten czas to robicie. I wybieracie rynki. Jeżeli, no ja robiłem to na polskiej walucie, więc trzeba sobie zaznaczyć PLN i wszystkie kryptowaluty, które tu za złotówki kupowaliście. I wtedy Wam wyjdą wartości, które musicie ująć w tym Waszym tak naprawdę zestawieniu. Co więcej powiem, jeżeli macie transakcję bid, to bid to jest Wasz zakup, ask to jest ta sprzedaż. Czyli bid to jest kupno kryptowaluty przez Was, ask to jest sprzedaż tej kryptowaluty. I na podstawie tego w tym profilu, poprzez ten logowanie w profilu zaufanym przez stronę podatki.gov.pl to sobie robimy. I takie zestawienie nam wychodzi. Albo jakiś podatek macie do zapłaty, albo go nie macie. I tyle. Jeżeli są jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Krótki filmik, żebyście po prostu to ogarnęli. Trzymajcie się, hej.